Elo widzowie, dzisiaj kolejny filmik wlatuje z nowego update'u i dzisiaj będę go oceniał. Pierwszą zaletą update'u są bardzo dużo itemów dropić z tego update'u. To jest w ogóle zaleta. I co? Nie. Patrzcie widzowie. Ile to jest warte? Ja pierdzielę. To nie było warte dwadzieścia cztery, ale wiecie ile, jak to spadło przez ten update. Tak. Ym, po pierwsze w ogóle bardzo się opłaca dla mnie tak otwierać rzeczy. Ale też nie zachęcam, możecie coś wysłać do mojej boxa. Bardzo będę, będę pozdrawiał na odcinku. Tak, przechodzę do filmiku. Bardzo fajny ten update z, z mojej strony, bardzo fajny był. I to z grubej rury zrobię wam losowanie na cztery M G mów, ale musicie napisać ym, te słowo kluczowe pięć, cztery M G mów, cztery M G mów i do tego musicie napisać swój nick w Robloxa po małpie tutaj. I ten musicie napisać. Taka ciekawostka też wam powiem, że w ogóle da się tutaj patrzeć na to. Myślałem, że się nie dało. Zobaczyłem. Tak, update jest bardzo fajny pod zarobek. Bardzo dużo rzeczy może dropić. Ale też mogę, ale też do, opłaca się stać na noc. W ogóle się opłaca stać na noc. Nie wiem, czy możecie, ale ja se stoję. Więc mogę, możecie też. Bardzo się opłaca stać na noc, jak teraz mówiłem. Tak, możecie dużo rzeczy w ogóle dropić, jak jesteście w ogóle na noc. Możecie tyle rzeczy dropić. Ja na przykład nie dropię huge peta, ale moi koledzy dropili nawet z pięciu tych największych chestów huge petów. Więc no. W ogóle zobaczmy, ile to jest warte. Co mogę przełożyć? I na pewno dużo tego dropiłem, no dużo tego dropiłem, T N T dropiłem, więc no widzicie, ile to warte jest. To też jest bardzo dużo, przy tym otwierałem. W ogóle te Gargantuan Christmas prezenty w ogóle nie oddają, nic prawie nie dropi. Na dwadzieścia łapek otwieram, na pięćdziesiąt, dobra, dwadzieścia łapek otwieram Forever Packa z wami. I tak, na pewno zrobimy odcinek jakiś z jakichś płatnych gry na, lo, na, na płatnych gier na Robloxa, ale piszcie, jakie to mogą być. Sam kupiłem Water Park i to się dla mnie trochę opłacało. Tak, na dziś postaram się, żeby wmontować się dzisiaj filmik na, dzi-, na dwudziestą, dwudziestego ósmego na dwudziestą może będzie filmik. I, <clears throat> i jeszcze raz mogę powiedzieć, nie zachęcam, możecie też wysłać do mailboxa, bo bardzo był zadowolony, jakby ktoś coś dał. No nikt z odcinków nigdy nic nie dał mi, prawie nigdy. Jedna osoba, nie wiem, no, no wiecie jak to.
No, no to za bardzo nikt mi nie dał nic. A ludzie to patrzcie, ile mają tych klanów. To w ogóle. Ludzie. No to oni dolecą z tym, lecą, lecą, widzowie, to wam powiem. Możecie też ym, do klanu mojego, mojego kolegi, ale ja jestem oficerem, mogę was dodawać. No to mo mogę was dodać. Nie wiem, czy to dużo, mam cztery osoby w klanie naszym. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Musicie tak dać, za pięć M G was dodaję do klanu. Do mojego klanu za pięć M G mogę was dodać. Może zrobię swój klan, zobaczymy. Na pewno będę za niedługo może losował wam jakieś moje te huge pety. Mam ich bardzo dużo. Jeszcze zastanowię się, czy, ta, czy jeszcze wam losować. Na, polecam wbijać na live, dużo razy losuję. Losuję dużo rzeczy. Kiedyś robię więcej live'ów, ale coraz mniej teraz robię, robię live'y. I tak, możecie oczywiście coś wysyłać. Nick wam podałem. To taki krótszy filmik, po dłuższego nie będę robił wam, nie będę wam taki czasu, no wiecie. Możecie, na, możecie pisać swoje niki w komentarzu i, zna, i wy wiecie, jakie słowo kluczowe. No ja wam mówię tylko, widzowie, ja się odpalę to odpalę sobie to w ogóle ja miałem tylko mega dużo i żałuję, że nie gram w tego Squid Game'a, ale go zepsuli w ogóle, R N G Squid Game'a zrobili. No to dobra widzowie, to ja kończę, pa pa, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zostawicie łapkę w górę. Pa pa!